Moi drodzy, kupiłam sobie nowy aparat. A w zasadzie to jest kamera, <laughs> którą właśnie testuję. Ale to będą vlogi teraz. Ale to będą teraz filmy. siódma trzydzieści na zegarku. A ja wstałam, ogarnęłam to i zaczynamy nagrywanie Co jem w ciągu dnia. Jak długo ja już chciałam zrobić taki film? <laughs> Nie macie pojęcia. Cieszę się, że w końcu on powstaje. Wybrałam sobie dzień sobotę, ponieważ ogólnie na co dzień jestem na cateringu, więc głównie jem catering i sobie coś dojadam. Ale dzisiaj postanowiłam, że cateringu nie jem, ponieważ mam teraz catering tylko na jeden dzień z weekendu, a dzisiaj będziemy jeść wszystko inne. I generalnie mam dzisiaj taki, powiedzmy, free day odnośnie jedzenia, czyli po prostu nazwijmy to tym cheat dayem. Będę zamawiać śniadanie, będę zamawiać dzisiaj kolację, bo idziemy z mamą. Pewnie pojemy trochę słodyczy, także generalnie czujcie się tutaj jak u siebie, rozgośćcie się, bo będziemy dzisiaj sporo jeść. A jeżeli chodzi jeszcze o to, co to jest za kamera, to patrzcie, patrzcie, patrzcie to. <laughs> Nikt mnie nie nagrywa, to tylko mój magiczny aparat. Testuję ją, także zobaczymy, jak ten film wyjdzie. Myślę, że będę często używać tego śledzenia, bo będę sobie tak chodzić, a ona będzie chodzić za mną. Jej! Dobra, słuchajcie, dzisiaj przyjeżdża moja mama do Warszawy, więc muszę posprzątać chatę, bo jest tutaj dość duży bałagan. Bić. Dobra, widzimy się soon. Słuchajcie, zaczynamy dzień. Muszę iść z psem, później tu posprzątać, zmontować odcinek i wtedy się do was odezwać i zamówić ewentualne śniadanie, bo, bo na tym będzie polegał ten film. Będziemy jeść razem.
Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ dzisiaj zamawiam sobie tosta z Charlotte. W Warszawie Charlotte serwuje cudowne tosty śniadaniowe, które po prostu kocham. Nie jadłam ich mega długo przez to, że miałam catering i bardzo rzadko teraz zamawiam śniadanie, a miałam taki etap, że zamawiałam je bardzo często. Także guys, Uber Eats i zamawiamy sobie Charlotte. To są ogólnie takie znane Croque Madame. To jest taki najbardziej znany i to jest francuska zapiekanka z chleba z beszamelem, piersią z indyka pod serem, gruyère z jajkiem sadzonym. Nie wiem, nie wiem. Ja tego nie zamawiam. Ja zamawiam natomiast albo francuską zapiekankę z chleba z beszamelem, szynką pod serem <laughs> plus z jajkiem sadzonym, mieszanką sałat, pomidorkami cherry, albo opcja wege i właśnie się zastanawiam, bo to jest francuska zapiekanka z chleba z beszamelem, cukinią pod serem. Mam bardziej ochotę na szynkę czy na cukinię? Na szynkę. Zastanawiam się tylko, czy wziąć z jajkiem sadzonym. Zastanawiam się po prostu, jak długo chcę, żeby to śniadanie mnie trzymało, powiedzmy. Z jajkiem czy bez? Nie wiem. Chyba wezmę bez. Ogólnie ta porcja jest dosyć spora, ten tost jest naprawdę taki konkret, on ma na sobie dużo sera i w ogóle. Nie no, chyba zamawiam bez y, jaja. Ej, pokazuje mi, że ostatnio zamawiałam to jedenastego grudnia. Ale sobie zjem tosta, ale zjem tosta, ale zjem tosta.
Jestem gotowa na przyjęcie śniadania. Hi! Voila! Patrzcie, jakie ładne pudełko. Moi drodzy, ja jestem generalnie mega fanką keczupu. To jest jakiś taki, że mam mniej cukru, ale generalnie ja, jak mam ochotę na jakieś takie śniadanie, powiedzmy, że mam jakiegoś takiego smaka, na przykład jak mam kaca. Ogólnie też jak mam ochotę po prostu na jakieś takie śniadanie bardziej, nie chcę mówić, że fast foodowe, ale po prostu bardziej wyjątkowe, to zawsze na coś z keczupem. I właśnie te tosty mogę jeść z keczupem i dlatego też bardzo je kocham. Dajcie znać, czy jesteście team bez keczupu, czy z keczupem, a dokładniej, czy z keczupem, czy ketchup z czymś. Chodzi o to, że ja po prostu lubię dużo keczupu i mnie nie interesuje, czy on zabija smak, bo dla mnie nie zabija, bo ja kocham po prostu ketchup. Weźmy się za to śniadanie. Pokroiłam sobie to, w zasadzie już to było pokrojone takie cztery części, troszeczkę to podgrzałam i tutaj jest jeszcze do tego sałatka, także zaczniemy od sałatki. Nagrywałam kiedyś taki film, co jem w ciągu dnia, ale to było mega dawno. Mm. Więc zrobimy sobie też trochę taki mukbang. Generalnie z takich dobrych nawyków to przestałam jeść i oglądać coś. W sensie czasami mi się zdarza przy kolacji i tak dalej. I tak to to zawsze jem w ciszy raczej. Albo czytam infopigułę. Więc normalnie teraz bym czytała infopigułę, ale jesteśmy razem na śniadaniu, więc dostałam mało sosu winegret. Jestem też nadal miłośniczką sałatek. Uwielbiam je. Okej. Ta część została zjedzona. Spróbujmy tego, tej cudowności, której dawno nie jadłam. Mm. Być może też jestem taką fanką tych tostów, bo dawno, w sensie kiedyś jadłam tosty, później na długo przestałam i po prostu kocham taki klasyk. Po prostu tost. Ja sobie tego nie włączyłam.
Ej, dopiero teraz włączyłam mikrofon. Ja, dobra. Okej, Oliwia, wybaczam ci to, bo to jest nowy aparat i nie jesteś przyzwyczajona. Kurde, to pieczywo w Charlotte mają świetne. Patrzcie, ile tu jest sera. Mm, mm, mm. I love it. Idziemy dzisiaj na casting z moją mamą do jakiegoś nowego programu. Jeszcze wam nic nie mogę powiedzieć. Ale to może być fajna przygoda. Słuchajcie, takie skupianie się na jedzeniu to jest game changer, naprawdę. Od kiedy zaczęłam to praktykować i odłożyłam oglądanie czegokolwiek do jedzenia, zobaczyłam, jaka to jest ogromna zmiana. Natomiast nawyk, nad którym muszę popracować, to odkładanie telefonu przed snem, godzinę przed snem i branie telefonu godzinę po wstaniu.
Przepyszne. Widzimy się na kolejnym posiłku. Moi drodzy, półtorej godziny później, a ja muszę przyznać, że nie dość, że jestem mega najedzona, to jeszcze dodatkowo miałam rozwolnienie. Nie wiem, czy to po tym, ale generalnie trochę mnie boli żołądek. Może się odzwyczaiłam po prostu od y, takiej ilości sera? I don't know.
I don't know.
Ale nie czuję się jakoś najlepiej. Przyszłam was tylko na ten temat zawiadomić, a teraz idę sprzątać i, i jak będę znowu coś jeść, to się odezwę, ale na razie nie czuję się zbyt dobrze. Moi drodzy, patrzcie, kto do mnie przyjechał. That's my mom. Jaka wystrojona.
Dzień dobry.
Stresujesz się castingiem?
Nie, nie stresuję się. Chociaż może trochę się zaczynam. Wczoraj jeszcze miałam wywalonej rano, a dzisiaj, teraz jakoś tak nie tyle stresu, dreszczyk emocji.
Moja mama idzie pierwszy raz w życiu na casting.
<laughs> Zobaczymy. W ogóle poszłam i się w ogóle nie stresowałam, byłam na luzie. Nie, już wiemy, że Polsce.
Pokaż się, pyszczku, moja kochana. Robię się głodna.
Kasia mówi.
Wiecie, cheat day dla mnie to nie do końca znaczy, żeby odżywiać się, nie wiem, niezdrowo, tylko po prostu jeść po prostu sobie więcej dzisiaj, o.
A, tak.
Moja mama przywiozła catering swój.
A jeszcze zobaczysz, że to jest twoje, tak?
Szpinakowe ciasto z musem truskawkowo-jogurtowym z pistacjami. Tak, to jest moje, no. I tam na górze są chyba jeszcze twoje.
To po to nie chcesz?
Kolacja. Sałata z wędzonym łososiem, jajkiem, bobem, pieczonymi ziemniakami, szczypiorkiem, sos kopyrkowy.
Bardzo dobre mają.
O! To nie. To nie. To mi się podoba, bo lubię sałatki. Tutaj mamy bób, łosoś. Tutaj yy, mamy taki też, kurczę, podwieczorek, szpinakowe ciasto z musem truskawkowo-jogurtowym. To też mnie kusi. Te dwa, te dwa, jak coś. Spróbuję to ciasto.
I co, które chcesz?
Mm, ładnie wygląda. Tak mało kalorii to ma? Niesamowite. Patrzcie, jak ładnie. Uuu! No.
Bo to jest szpinakowe. Czyli to nie jest takie, wiesz, słodkie, słodkie, tylko...
Mhm. Mhm. Spoko. Trochę suche, ale dobra.
No wiesz co, by chciałoby się mało kalorii, jeszcze takie z, z, z masełkiem i kuźwa ze śmietanką. No tak się nie da.
Mhm. Mm. Patrzcie.
Zastanów, jak to zrobić, żeby zmienić na... Ja mam pięć. Będzie zdziwiony trochę.
Mm. Ej, słuchajcie, dobra. Y, szukam czegoś do jedzenia. Bezglutenowe naleśniki z warzywami i kurczakiem. Mm, to jest dobre. Tutaj jest twarożek z... Nie, to takie śniadaniowe. Tej sałatki nie chcę. Nie, no kurde, te naleśniki mnie zrobiły. Grzeję w maszynie.
Jedną prośbę. Pamiętacie, jak mówiłam o tym, że nie jem cateringu dzisiaj? Hmm, no to już właśnie jem drugą rzecz z cateringu. Ale to tak jest, no jak się ma jednak jedzenie. Jeszcze moja mama przywiozła mm, swoje z Rzeszowa. I jak się ma już to jedzenie, to szkoda tego nie jeść. Nie marnujemy jedzenia, więc idziemy na kolację na dziewiętnastą trzydzieści i myślę, że jeszcze nie dość, że wjedzie kolacjonet zamówiony, to myślę, że jeszcze dzisiaj kupię sobie lody swoje ulubione. Także jeszcze wiele przed nami. Psychologia. Jedziemy tam. Nie jest łatwo, bo bardzo pada. Tego po mnie teraz nie widać, bo zdjęłam szal, ale jesteśmy całe mokre.
Wystarczy na mnie popatrzeć. Jak jestem mokra, buzię to mam mokrusieńką, płaszcz, wszystko.
No i teraz będzie porównanie, jak dźwięk teraz. Możesz coś powiedzieć?
Co mam powiedzieć? <laughs> Cieszę się, że już jest blisko, bo jest mi mokro.
Mhm.
I drugie śniadanie od razu. Więc takie było ciasteczko. Ja jak zobaczyłam, jak to tworzyłaś, to... to, to Nie, nie, tylko że ja byłam zdziwiona, byłam w szoku mniej.
Aż ci się szkoda zrobiło. Jesteśmy na kolacjones. Coca Zero.
Jak mi się podoba, jak ona się odwraca, jak taki robocik z filmu.
Mama wino.
Myślę, że jak ty już będziesz dorosła i będziesz miała dzieci, to już taki sobie może będziesz miała kasę, to sobie kupisz takiego do domu. Będzie ci sprzątał, nie wiem, odkurzał.
Myślę, że wciąż wolę, żeby ktoś, jakaś osoba to zrobiła.
Ja też tak uważam.
Jesteśmy właśnie w Executive Lunch w Browarach Warszawskich i zamówiłyśmy sobie takie mniejsze dania degustacyjne, bo tutaj nie ma takich większych, także jest sałatka Cezar. Zamówiłam sobie kanapkę z roast beefem, także w ogóle wybór, jak, jak, jak nie ja, ale mam mega ochotę. I jeszcze zamówiliśmy pierożki, gyoza i fondant czekoladowy. Dzięki bardzo, Browar, za zaproszenie. Za chwilę zobaczymy, co tu się znajdzie na stoliku. Moi drodzy, pierwsze dania przyszły i prezentują się naprawdę dobrze. Okej. Mm, dobra, już możesz jeść. Próbujemy mojej kanapki. Mm. Mm. Nie wiem, co to, ale dobre, znam ten smak. Okej. Jest smaczna, ale ma taki serowa jest bardzo.
Mhm.
Ja się zastanawiam, jak mam zjeść tą kanapkę. Myślisz, że ją ugryźć, czy...
No, też się zastanawiałam nad tym. Chyba ogarniesz.
Kurde, ale ona ładnie wygląda.
Myślałam, że będziesz bardziej kroić.
Mm. Mm. <laughs> Ma tutaj dużo mięsa. Ale to jest w sumie na plus, ale ono jest zimne.
To jest kanapka.
Spoko takie coś. Ja lubię taki vibe, ale nie wszystkim by podeszło, myślę. Ktoś nie lubi mięsa na zimno, to to jest trochę taka szynka, no.
Mhm.
Zrobiony, nie, ogólnie to nie jest szynka, ale jest zrobione na takie plastry jak szynka i jest takie, no.
Wiesz, że nie. A w kanapce ma bułkę, a w bułce w środku typu kotlet schabowy. Wyciągnęła smród taki, schabowy ma specyficzny zapach.
Ej, fu, przestań, bo mi to obrzydziłaś teraz.
<laughs> Takie co jest do, yy, wiesz, do obiadu.
Słuchajcie, fajny taki dzień jedzenia z wami. Będziecie chcieli więcej tego typu spraw, to proszę mi powiedzieć. Mega ciężko jest przegryźć to mięso. Jest smaczne, tylko że strasznie ciężko jest je przegryźć, jak na kanapce. Burgery się lepiej je.
Kanapek, bo ja potem jestem kurde, to ma taka kanapka mięsna.
Jest za mało majonezu, ale jest za mało majonezu i za mało takiego przełamania w stylu cebuli, która tutaj niby jest, ale jest jej mało.
Nie bardzo. Rybę jeszcze powiem ci właśnie.
Dobra, słuchajcie.
Pierożki wyglądają.
Danie kolejne. Ej, no powiem ci, że duże są te porcje dosyć.
No.
Ja myślałam, że będą malutkie. Pierożki gyoza, jak będą smakować. Ej, kurde, ja się najadłam tą kanapką.
Jest nie kimchi właśnie, tak mi się.
A, to jest kimchi.
To są dobre.
I co, dobre? Mhm. Mega świeże i mega smaczne.
Mm. Że kimchi nie, bo kimchi strasznie śmierdzi, nie?
Tak, ale to kimchi jest trochę inne, bo ono jest takie bardziej... takie słodkie trochę.
Są mega skratem, że, że wszyscy są w biegu. To kupujesz to.
Słuchajcie, pojedzone. Czekamy jeszcze na deser. Smakuwa. Dobra, w skali od jeden do dziesięciu sałatka.
Bardzo dobra. Osiem.
Ja sałatce tego gryza, który dałam, to takie sześć i pół, ale nie wzięłam krewetek, więc może to dlatego. Jeżeli chodzi o kanapkę, to myślę, że takie siedem, bo troszeczkę za dużo mięsa, a pierożki to ja taką dziewięć daję.
Mm.
Jak na pierożki to pyszne. Spoko, możesz. Możesz jeść, pozwalam.
Wybrałyśmy trzech.
No, i jak?
No i powiem ci, że jeden.
Czekaj, zrobię fotę y, telefonem jeszcze. Czekolada z lodami. Mm.
Mm.
Mhm. Mega smaczne. Mega smaczne i też nie jakieś mega słodkie.
No, właśnie tak jest fajna. Ta słodycz jest dobrana. Mm.
Smakuwa, no. Mm.